Ale nam doszła ranga paka, 30, czy ten, czwarty.
Charles Ives, Kenny i Charles Ives.
Ale on musi być kozakiem w tę grę.
Byłem. Jak kurwa, ukopa sobie, bo zaraz masz.
No, słuchajcie, trochę było grane ogólnie.
Ty. Jestem, dokładnie, Hunterek pograł trochę w 13 rangę, zaraz mnie dogoni. Ale to dobrze, bo jestem chujowym surwem, to może mnie dogonić bez problemu, nie ma problemu.
A ja teraz powiem ci tak, trochę pograłem surwem, trochę pograłem właśnie mordulcem, także już mniej więcej wiem, nauczyłem się różnych taktyk od ludzi, jak się gra.
No i dobrze.
Dodatkowo chciałem ci powiedzieć, że już chyba nawet ogarniam, na czym polega lupowanie.
Uuu.
Także może nie będę aż takim uselessem, jak byłem do tej pory.
To ja jestem beznadziejny w lupowaniu do tej pory.
I powiem ci, że jeszcze zauważyłem coś takiego, że na tych rangach, na których teraz będziemy grali, to mordulce to są takie kurwa tryhardy do potęgi.
No tak. Znaczy teraz będziemy grali, stary, na czwartej randze możliwe. Może nam dobrać do Charlesa. To albo gdzieś tak w środku, siódemkę, ósemkę. Powiem ci tak, ja zauważyłem, że najtrudniej z rangą jest tak od 11 do 8 właśnie. To jest najgorszy poziom rangowy, jaki możesz mieć. Bo pamiętam, jak biłem, no mówię, nigdy nie tryhardowałem jakoś, żeby ustra, żeby tą rangę pierwszą wbić, no i max biłem tą czwartą chyba, nie?
Mhm.
To od 8 do 4 wbiłem chyba w jeden dzień.
O.
Ale od kurwa 11 do 8 to tydzień albo dwa.
Okej.
Bo, no mówię, takie tryhardy są, no i goście kampią po prostu strasznie i wiesz, tunelują. Albo wiesz, albo grają toksiki takie typowe, nie?
Ale w sensie jako surwy, czy jako mordulce?
I jako tu i tu.
Jako tu i tu. O, trochę.
No ale wiesz, no jak grasz na tym, jak grasz na surwie i cię robią, to jest, wiesz, przerąbane też.
No.
Tu ładnie poblokują,
No to zobaczymy, jak będzie.
ale to najgorsza ranga, 11, 8 to są najgorsze rangi, więc się cieszę też tam na Murtulce, teraz jestem tam pod siódmą podchodzę. Ale co z tego, jak pojutrze jest, a nie, za tydzień jest reset, więc i tak nie wbiję, no.
Za tydzień, no.
Ale cóż, whatever. Dawid Król.
Tak, bo ty masz teraz suka BTD na chuj. O, widzę cię.
Sebastian, pracownik myjni, Delfin.
Da, da.
Golo, kurwa.
<laughs> A, to jest ta plansza, okej.
To jest przerąbane z Davidem, że on jest taki wielki.
O, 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 dostałem powiadomienie dźwiękowe.
To jest najgorsze w tej postaci, że on jest taki ogromny. Patrz, o ile ja wyższy od ciebie jestem.
Okej, czy mówisz, że gdzieś tu jest, tak?
Znaczy dostałem powiadomienie dźwiękowe, że 36 metrów patrzyłem gdzieś w stronę zamku, wiesz tego?
36 metrów to jest zajebiście mało. Wow, że nie ma terror radiusa, czyli jakaś świnia albo Ghostface. Okej, to unlucky akurat.
Dobra, tu mamy generator. O kurwa!
Tak.
Wiedźma. A nie, to trap był tylko.
Ta. Kurwa, my się zaplątaliśmy jak bolki. Gdzie ty masz tego silnika?
Przy koniu.
Aha.
Za tym ruinka jest.
Spoko. Ale tych trapów dostawiała, cholera, jasna.
No, ja dostałem drugiego właśnie na twarz.
Tu jest jakiś silnik. Ja pierdolę. Kiedyś ty to nastawiała, kobito.
Ja sobie przeszukam od razu. Wydaje mi się, że ruinka to będzie w środku.
Możliwe.
O, kluczyk zielony. Nie mogę biegać tak jak debil, bo bez lekkości teraz gram. To jest zwykły totem? To jest zwykły totem. Rozwalę go. Albo nie, pomogę, jest silnik.
A rozwalaj, bo one chyba też do punktów się liczą, wiesz?
Jeszcze raz?
One chyba też do punktów rangi się liczą swoją drogą.
Totemy?
Mhm.
Tak. To jest też cel. Dobra, chuj, to nie robimy. Jak nie chcesz, to nie.
Ej, Bolesław. On cały czas ją lupuje, lol. A to już inny, okej.
Inny, inny, inny. Ona już poleciała gdzieś tam dalej. Ja rozwaliłem totem i teraz lecę.
O Jezus.
Dobra, szybko wezmę tutaj uderzenie, zrobię, żeby odciągnąć ją. Chyba na górze jest zrobiony.
Ej, David King powinien szybciej robić silniki. Bo ma wielkie łapy.
O, pomogę ci.
Dzięki. <laughs> O, pomogę ci.
Dobra, teraz mi wszedł. Sorry. <laughs>
<laughs>
No niestety te testy umiejętności, im więcej ich jest, tym gorzej.
Trafiłem?
Nie, nie trafiłeś. Wiesza pewnie będzie tutaj leciała zaraz. Ale powinniśmy skończyć.
Nie. Nie ma tak łatwo. <laughs> Nie no, wydaje mi się, że nie przyleci tutaj, ale...
O kurwa.
O kurwa.
Przepraszam.
XD. Ciebie goni?
Dobra, lupuję ją.
Dobra, idę tego Ruska ściągnąć. Nie zdążę przed dwójką, kurwa. Niedobrze. Ale mamy totem.
Kurwa mać.
Jak tam ci idzie?
Czy nie wiem, czy będzie biegła do mnie, czy nie, nie, nie biegnie. Macie totem?
Nie, nie, nie. To jakiś taki randomowy totem ściągałem. O, Wronisław Komorowski był tutaj normalny. Tego odgoniłem i sequesta zrobiłem. Kolego.
Dobra.
Totemów dużo, ale wszystkie zwykłe. Tylko że w sumie mamy prawie 3 silniki teraz skończone, widzę. Ona żadnych silników nie kopie tutaj, wiesz?
Kopała ten na górze, co robiłem.
Ten nasz.
No.
Ojej.
Chyba go kampi, ale tutaj staram się go ładnie porobić. A dobra, tam jest, okej.
O nie, dobra, gościu ma dętkę.
Co? A ona się teleportowała do tego.
O lol.
Ona może się teleportować do tych swoich znaków?
No ta.
A, no to mnie zrobiła.
No to ten wiesz o tym.
Pierwsze wieszanie ma. I postawiła przy mnie ten znak.
Normal.
Biegnie do was już.
Idę do ciebie.
To dawaj, dawaj. Bo ona gania się z innym. Uważaj.
Gdzie ma ten znak?
Wyskoczy zaraz. Przed tobą.
Kurwa, jakim cudem to wyskoczyło? Przecież przepraszam bardzo, na kuckach byłem. Nie może wyskakiwać, gdy ja jestem na kuckach. No ej! Co jest? Pierdolnij klapą. Pierdolnij, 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 pierdolnij. Aj! Ale bullshit! Dwie rzeczy, które się nie powinny wydarzyć. Byłem na kuckach i wybuchła ta pułapka.
Na kuckach nie powinno.
Na kuckach nie powinna wybuchać. I druga sprawa, zacząłem świecić na nim latarką. Latarką ma się ściągnąć te marki. I wtedy wybuchła.
To nie wiem. Zaraz przyjdę, cię ściągnę.
Ja już mnie ściąga jakiś Bolesław.
Dobra, trzeba szukać ruinki. Bez ruiny to będzie ciężko.
Pierdalaj.
Dobra, idę.
Nie, ty zajebałem jej kopa.
<laughs> No ale jak ludzie zobaczą tutaj, kurwa, jak grane było przeze mnie, to... No powiem ci, że miała problemy, żeby mnie znaleźć. Mam ruinę. Aż dziwne, że nie narzuciła tutaj żadnej pułapki swojej.
Dobra, uciekłem jej.
Elegancko. Ruina rozpierdalana, na, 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 na. Skończę, skończę, skończę.
Powiem tak. Takie rzeczy powinny dziać się nie. Jak Joda to. No skończyłeś ten silnik na górze, czy nie?
Ta? Nie, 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 to ktoś inny skończył. Ja
A to w innym miejscu było.
zrobiłem ruinę.
Tu jest obok mnie jakiś prawie zrobiony. Boże, ten Sebastian King ma normalnie tak krzywe bicepsy, że ja pierdykam.
Sebastian King.
Nie wiem, czy ten silnik był na górze zrobiony, czy na dole?
Zaraz pójdę do tego na górze. Ten na górze, no.
Zrobiony jest.
Tak, ten co my robili.
Ja tu blisko chałupki mam już połowę silnika.
Dobra, goni mnie.
Widzę Mendę, no, dobra.
Ale nie dam rady jej uciec chyba. A nie, uciekłem jej.
No i najsik. My skończyliśmy to do silnika. O, idziesz w naszą stronę chyba. Nie, to inny balek, bo on ma całe chyba.
Ja się właśnie będę leczyć.
No i najzik.
Kurwa, Bartuś, jak my teraz takie prosy jesteśmy, że piątą rangę wbijemy sobie tak dzisiaj chyba.
To w jednym meczem.
No.
Ja jestem troszeczkę zniesmaczony tym cholera i tą jedną akcją, co na kuckach odpaliłem.
Dobra, dobra, spokojnie.
Znaczy jestem wkurzony, bo tak się nie powinno zdarzyć po prostu. No Sebastian King to jest z kilometra widoczny. <laughs> Lol.
O, czekaj, czekaj, bo ją prowadzisz tutaj. Okej, uciekła. Weź ją tam, trzymaj, my robimy silnik tutaj właśnie.
Spoko, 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 ja już ją zgubiłem. A jednak nie. <laughs> O kurwa. No jej! Co to za pazury, kurwa? Weź je obetnij! Z kilometra mnie walnęła. <clears throat> To jest chyba moje drugie.
Tak, to jest twoje drugie. Dobra, już lecimy.
Nice. Tutaj gościu też robi silnik. Dokładnie na moim lewym ramieniu, ale no git, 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 chodź mnie ściągnąć.
Dobra, ty... Czekaj, czekaj, nie, bo mnie goni.
Aha.
Nie. Dobra, kogoś innego goni. Ty kurwo jebana.
No typical, no.
Dobra, ją polupuję trochę. No nie gadaj, że kampić będziesz, no kurwa.
No będzie kampić, no. Jak jesteś chuja wartym killerem, to musisz kampić. Zapomniałeś? Naprzeciwko mnie postawiła, naprzeciwko mojej mordy. Znaczy tak trochę dalej.
Spoko.
Co za pizda, no.
Ha! O kurwa, zablokowałem se.
Biegnij, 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 biegnij. Pójdź na łeb, kurwa. Pyk.
Ajajaj, poświęciłem się, idź.
Ale to ciebie. Kurde, ale ty masz dętkę już, a nie.
Tak, tak, spoko, ale ja mam drugie dopiero.
Okej.
Kurwa, widziała mnie, dobra.
Dobra, leczymy się i lecimy po ciebie.
W tym samym miejscu postawiła ruinkę. Tą swoją.
Że tam naprzeciwko ciebie tak trochę, nie?
Po lewej stronie ode mnie.
Po twojej twarzy.
Tak, jak ja patrzę przed siebie, to po lewej stronie ode mnie jest.
Kurde, najgorsze jest to, że jestem z kilometra widoczny tym sepkiem. Jezus, kurwa! Gdzieś ty nakładała te trapy, kobito!
Idzie gościu.
No nie wierzę.
O, i teraz na kuckach przeszedł obok tego.
Dobra, padłem. Nie wiem, w takich miejscach dziwnych nastawiała te trapy, że to jest kosmos. Nie spodziewałem się nigdy w życiu, że tam są, nie? Kurwa.
No u mnie też, ja teraz dwa minąłem.
Strasznie w dziwnych miejscach położyło. Znaczy dobrze dla niej, nie?
Dobra. Próbuję coś ugrać, może się uda. Nawet się po nosie nie można drapnąć.
No, daj spokój. Musisz uciec dodam.
Jeszcze raz?
Musisz uciec.
Że z mapy?
No.
Może dam radę, zobaczymy. Jak tam reszta robi jakieś silniory, czy nie?
Mówię. Jeden ucieka. Cypynyny kunyk. Ucieka.
Kurwo jebana!
Drugi biega se po mapie. W sumie to... O, znalazł silnik jakiś.
Fuck, dobra, to ja też leżę.
O, i ciebie ale ty, rzuciła się na niego. Może cię podnieść jeszcze. Ty, no niech cię podnosi. Ale menda.
Ja robię sobie spierdalando.
Ty podniesie cię chyba. Leci do ciebie, leci do ciebie. Cypnynyk.
Dobra, niech leci, no. Dawaj, podnoś mnie.
Podniesie cię.
No.
Charlie Ives cały czas ją lupuje. Odpuściła go. Odpuściła go, uciekajcie. Ja bym uciekał na waszym miejscu.
Kurwa, jak ty leczysz? Ofiaro zajebana.
No właśnie. Bo to chodziło, że on szedł w waszą stronę. Dobra, goni Ruska.
Cybynynyka. Nie wiem, które to wieszanie u niego.
Nie wiem. Nie trzecie?
Ja muszę się wyleczyć.
To jest trzecie, to jest jego dyntka.
No to chuj.
Charles jest goniony. Szukaj włazu. Bo już ci się pokazał właz.
Dobra, szukam Chociaż czekaj.
Nie, no co ty, to jest pierwszy tłok dopiero chodzi. A on się z nią gania, więc masz czas szukać włazu.
To może bym dał radę.
No dobra, to rób, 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 rób. To tak, wiesz. <clears throat>
Jak tam sytuacja? Goni go?
Odpuściła gdzieś go. O, widzi? Chyba go zgubiła. Nie, cały czas jest niby.
Kurwa, wstałem akurat. Ale się dałem.
O, tak myślałem.
Ale zjebałem to. A tu jeszcze skrzynka była fioletowa.
No ale szukać? Tak jakby nie chciał ciebie powiesić w ogóle.
Nie chcę mnie powiesić, bo chcę, żebym ten... Chcę tamtego jebnąć. Też takie taktyki robiłem.
Znaczy, no ja wiem, o co chodzi, no. Normalne, żeby ci się własny otworzył, nie? Podnosisz się?
Nie, bo mnie znalazła już.
O.
No i znajdzie haka. Nie, nie znajdzie. Ty, czemu ona nie idzie do haka?
Idzie, idzie.
Kurwa, patrz, tu był włas.
O!
Przy samym haku. Ajajajajaj. No trudno.
Unlucky, ale i tak dobry mecz.
Dobry meczyk. Mi się wydaje, że...
Ja miałem rangę na plus, więc ty pewnie też.
Rangę na plus miałeś?
Tak. Nie, no bardzo długo trwał ten mecz.
No ja coś tam ponaprawiałem, coś porobiłem. Aż zobaczę sobie w sumie.
No masz trochę więcej niż ja, masz o pół tysiąca więcej. <coughs> Trochę więcej niż ja.
24 tysiące.
U mnie 20 pokazuje.
Tak, plus 1 i 12 rangę wbiłem już.
U mnie 20 079 pokazuje, dziwne.
Kurde. To do przodu. Dobra, to dziękujemy wam w takim razie i widzimy się w kolejnych odcinkach z dbd.
No.
Także yo.
Hejeczka.